Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie ocena monety 5 zł 2017, jej cena w 2021 roku. Na sam początek ostatnio była prezentacja całego kompletu rocznika 2017 i podałem, że ta moneta kosztuje 10 zł. Niestety się myliłem. Sprawdziłem sobie to i moneta kosztuje 13. Taniej nie kupicie niż za 13 zł za sztukę. Dodając do tego jeszcze przesyłkę, więc wyjdzie Wam 20. Oczywiście, jeżeli ktoś ma smarta i kupi więcej, no to przesyłka gratis, ale jakbyście chcieli w stanie menniczym kupić 5 zł 2017, czyli drugi najrzadszy rocznik tej monety, to niestety, ale musicie 13 zł dać za sztukę. Więc dziwna sytuacja, moneta, tak jak powiedziałem, najrzadszy rocznik po 2008, ale dość wysoki, 23 220 tysięcy sztuk. Woreczków nigdzie nie znalazłem tego rocznika, ale podejrzewam, że też cena będzie większa, około 1000 zł. Godna uwagi monetka 5-złotowa. Sprawdźmy sobie drugą stronę monety. Mamy tutaj na dole rocznik 2017 oraz tak zwany podwójny rand w tym rdzeniu, więc cena wtedy monety troszkę do góry rośnie, bo też tam widziałem, ktoś wystawił podwójny rand, opisał, ale jednak skupmy się na tym, że ta 5-złotówka na chwilę obecnie w stanie menniczym kosztuje 13 zł, a więc takie lekkie zaskoczenie z mojej strony, jeżeli ktoś by chciał nówkę kupić, bo ktoś kiedyś pytał, dlaczego tyle kosztuje. No po prostu ktoś po tyle wystawił i nic nikomu nie możecie zrobić. Jest to po prostu wolny rynek. Moneta w stanie numizmatycznym, menniczym może być monetą kolekcjonerską. Mamy demokrację, jak ktoś sobie będzie chciał, to nawet wystawi tą monetę, nie wiadomo za ile pieniędzy. Oczywiście nikt nie kupi, ale jednak rynek zaczyna kształtować się w tym kierunku. Zobaczycie, jak będziecie się interesować monetami, albo sobie przypomnicie, że w przyszłości ten rocznik będzie jeden z droższych, a to tylko dlatego, że wynika to z czystej kalkulacji, jako że to jest drugi w kolejności po 2008 najrzadszy, więc na pewno warte zapamiętania jest ta moneta. Teraz zrobimy sobie przybliżenie makro. I w tej chwili mamy tutaj przybliżenie makro. Możecie zobaczyć, jak pięknie jest zachowana ta moneta 5-złotowa, rocznik 2017 o nakładzie 23 220 tysięcy sztuk, średnica 24 mm, 6,54 grama wagi, bimetal.
Popatrzmy tutaj. Błyszczy się. Nie ma praktycznie żadnych zadrapań. Moneta prosto wyjęta z woreczka i włożona do woreczka strunowego. Później przechowywana może być w holderze bądź innym papierowym zawiniątku. Zobaczcie sobie tutaj, najbardziej jak mogę Wam to przybliżę. Mamy tutaj piękny znak Mennicy Warszawskiej i idealnie zarysowane. Popatrzcie się, jak to się błyszczy. 2017. Zero skazy tutaj jest na dacie. Mamy tutaj ten podwójny pierścień tak zwany, czyli lekkie przesunięcie rdzenia. Też moneta jest wtedy bardziej ciekawsza. Ktoś tam wystawiał drożej, ale mi się wydaje, że akurat ten podwójny pierścień nie ma zbyt większego znaczenia na cenę monety. Zobaczmy jeszcze sobie nominał. No i mamy tutaj nominał, czyli tak zwany rewers w monecie polskiej. Stan zachowania the best. Każdemu życzę takich cacek. Oczywiście w dużym przybliżeniu, tak jak teraz macie i na monitorze. Zobaczycie każdy milimetr szczegółu, czyli każdy milimetr zagniecenia, obicia, gdzie pamiętajcie, w mennicy te monety szybko lecą, obijają się jedne od drugich i te mechaniczne uderzenia, te kreseczki powstają już w mennicy. Ale monetka w stanie zachowania idealnym. Ja Wam życzę samych takich strzałów, przechowywania takich monet w takich stanach, bo tylko w takich stanach możecie mieć jakąkolwiek nadzieję, że ta moneta będzie w przyszłości więcej warta. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!